Witam serdecznie. Obiecany raporcik jest z Londynu, to znaczy z Chicago, ale z Londynu. A żyjemy w czasach, kiedy wszystko można zobaczyć i chyba bardzo dobrze, że tak jest. Na pewno najlepiej dla, dla wszystkich fanów boksu. Krótki raporcik z tego medialnego spotkania, które dzisiaj mieli główni bohaterowie gali w sobotę, natomiast nie tylko główni bohaterowie. Zacznę po kolei chronologicznie. Ja w ogóle oglądam to po to, bo ja lubię komentarze, nie to, żeby to oglądać, żeby oglądać, co panowie pokażą na medialnym treningu, bo w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach nie pokazują nic, a w procentach przypadków nie pokazują nic. Tak samo było dzisiaj. Nic nie było pokazane, natomiast fajne są komentarze, czasami dodatkowe, to jest takie lekko nieformalne, czasami ktoś coś się komuś wymsknie, dlatego to oglądam. E, e, warto było, dzisiaj warto było, bo było ciekawie, chociażby dlatego, że był Michael Hunter, którego zawsze uważałem za lepszego komentatora i człowieka mówiącego o boksie niż jako pięściarza. Michael Hunter zrobiłby karierę jako komentator. Naprawdę zrobiłby, bo ma fajne przemyślenia logiczne. Co do boksu to mieszane uczucia mam co do Huntera. Do niego przejdziemy, natomiast to wszystko miało taki nieformalny, nieformalny charakter. Zobaczyliśmy paru takich zawodników, którzy też wystąpią, między innymi ten Daniel Lapin, o którym się bardzo wiele, w każdym razie w Londynie, w Londynie mówi. Walczyć będzie z Brytyjczykiem Edmondsonem, natomiast jedna rzecz, która była zupełnie niepotrzebnie wsadzona tam, moim zdaniem, w każdym razie argumentacja, dlaczego to tam jest, jakaś tam różowa partera, dziewczyna z Ukrainy, siedemnaście lat, na pewno z nią będzie, cztery rundy stoczyła takie pokazowe, rywalka się cieszyła, że w ogóle tam może być, to w ogóle z boksem nie miało nic wspólnego, nie rozumiem tego, a wszystkim nie rozumiem argumentu, że pokazujemy ją, ponieważ ona ma dwieście tysięcy followers na Instagramie. Ładnie dziewczynka wygląda, w boksie w życiu nic nie zrobiła, jakby była na otwartym treningu u Jake'a Paula i by padł argument dwieście tysięcy na Instagramie, to bym to rozumiał, ale na poważnej gali nie, nie dla mnie, poza tym nic o niej nie wiemy. To co mówię, widzicie te zdjęcia, no, ładna dziewczynka i co z tego, co z tego wynika? No, poza boksem oczywiście na pewno wynika, natomiast na ringu niespecjalnie, niespecjalnie nie. Natomiast byłem ciekaw, e, jakie będą komentarze co do tego co-main eventu, czyli, czyli no, walki, która no, zapowiada się interesująco, ma absolutnie sens, bo jeśli weźmiemy pod uwagę, że gdyby walka odbywała się w innym kraju niż Wielka Brytania, to Daniel Dubois dzisiaj nie walczyłby z Oleksandrem Usykiem. Nie mówię, że walczyłby z Kevinem Lereną, ale walki z Kevinem Lereną by nie skończył. Był trzy razy liczony, natomiast e, ostatecznie oczywiście wygrał. Natomiast no, to jest to, co te, ta fota.
no to jest Daniel Dubois. To jest przypomnienie dla wszystkich, którzy, wiem, że miał kontuzję, jeden i drugi zresztą miał kontuzję przed tą walką, natomiast to jest przypomnienie tych, którzy pamiętają tylko i przypomnienie dla tych, którzy pamiętają tylko i wyłącznie Daniela Dubois z wygranej walki z Antonym Joshuą chociażby, albo z Hrgovićem. Nie, nie, jest jeszcze druga strona medalu, to jest właśnie, to jest właśnie Dubois pomiatany przez Lerenę. Tak jak mówię, gdyby to była walka w każdym innym kraju niż Anglia, to przegrałby tą walkę przed czasem Daniel Dubois. Lerena, pewny siebie, powiedział dziennikarzom, że wygra z Lorencem Okolie do szóstej rundy. Nie wiem, skąd ten optymizm. To znaczy, ja, ja wiem, dlaczego powiedział do szóstej rundy, bo wszystko, co będzie trwało dłużej, to jego szanse są minimalne. Z Justice'em Hani wypadł Lerena bardzo dobrze, bo o tym trzeba powiedzieć. Spokojnie mógł tą walkę wygrać, tam w ogóle tragiczna sprawa, matka mu zmarła chyba czterdzieści osiem godzin przed wyjściem na ring, w ogóle straszne sprawy. Kevin Lerena, maksymalny szacunek, znamy go z Cruiser, rozpatrywany jako rywal polskich pięściarzy. Teraz wyskakuje na, na Lorenza Okolie, o którym powiedziano, że bardzo dobrze zrobił, komentatorzy yy, robiący ten cały trening medialny, że bardzo dobrze zrobił, że pojechał do Polski walczyć z Różańskim, bo chciał zobaczyć, jak on się poczuje w tej wyższej kategorii wagowej. No i jak panowie skomentowali, poczuł się bardzo dobrze, to, to niestety wiemy, bardzo dobrze dla niego, bardzo źle dla Łukasza Różańskiego, więc później mógł spokojnie już pójść w wagę ciężką. Według, według komentujących on jest jedną albo dwie walki odległe o, o to, by walczyć o tytuł mistrza świata wagi ciężkiej. Nie bardzo wiem, w jakiej konfiguracji, natomiast no wszystko jest kompletnie możliwe. Znacie, jak wyglądają rankingi, wszystkie takie rzeczy, to się może zdarzyć. Jedna lub dwie walki. Dwie walki to tak, jedna i walka o tytuł mistrza świata, to przyjdzie mi to dosyć ciężko sobie wyobrazić. Natomiast w boksie nie takie, nie takie rzeczy widzieliśmy. Lerena znacznie mniej, może nie pewny siebie, nie Lerena, przepraszam, Lorenzo Okolie, znacznie mniej pewny siebie może w wypowiedziach, natomiast bardzo pewny siebie, że zostanie mistrzem świata. Nie może zostać mistrzem świata, jakby przegrał z Lereną. Wrócimy oczywiście do, do, do typów, to takie spojrzenie, jak panowie wyglądali. No nie powiem, jak wyglądali, no bo to jest waga ciężka, wyszli w dresach i, i to jest trening medialny. Żadnych wniosków, kompletnie żadnych na temat tego, co, co widzieliśmy w wykonaniu wszystkich, którzy, których dzisiaj widzieliśmy, nie będzie tutaj <clears throat> na tym vlogu, bo to nie miałoby kompletnie żadnego sensu. No i mieliśmy main event. Main event pokazany oczywiście na tym, na tym treningu medialnym, czyli Daniel Dubois, który chyba czwarty raz, bo to się zaczęło chyba trzy dni temu. Trzy dni temu, kiedy chciał, kiedy powtórzył jedną rzecz, To będzie chaos. To będzie jeden wielki chaos. Jak ja, jak ja słyszę chaos, to wiecie, co mi się przypomina? Chaos w kontekście Usyka. To mi się przypomina e, walka Usyka, która w pierwszych trzech minutach wyglądała tak, że może pójść kompletnie nie po myśli Ukraińca, czyli, czyli, czyli pojedynek taki, który miał być dla niego bardzo łatwy, wcale w pierwszych trzech rundach nie był taki łatwy, czyli walka z Cisorą. Przechodząc do tego, o czym mówię. Jak pamiętacie pierwszą rundę z Cisorą, no to tam spychał tego Cisorę, walił go gdzie popadnie, ale nie po jądrach. Wyglądało to dobrze. Każda następna runda wyglądała znacznie gorzej. Natomiast kwestia tego, że to będzie chaos, to są rzeczy, których on się nie spodziewa. Idealnie wpasowała się to, co mówił przed wyjściem na ten trening medialny Dubois, e, wspomniany przeze mnie Michael Hunter, bo Michael Hunter dokładnie tak powiedział, że to musi być chaos, to musi być yy, dzicz na ringu, to musi być bijatyka, gdzie sędzia ma pełne ręce roboty, trzeba kompletnie wybić z rytmu Oleksandra Usyka, nie pozwolić na, mu na uzyskanie jakiegokolwiek tego rytmu, o którym w tym momencie mówię, tego, co potrafi Aleksander Usyk, kompletnie to ma być na warunkach, na warunkach Daniela Dubois. On na pewno będzie lepszy, mówi Michael Hunter, na pewno będzie lepiej przygotowany, na pewno ma fajny plan, ale to będzie za mało. Ale to będzie za mało. Mówi Hunter i to jest mniej więcej tak, jak ja sobie to wyobrażam, czyli ten chaos na początku, natomiast później tego cha- chaosu przez, przez, przez dziesięć czy dwanaście rund to się nie da zrobić, bo to chaos można robić przez trzy cztery rundy, a później nie ma siły. Problem z chaosem polega na tym, że ty tracisz mnóstwo, mnóstwo siły. A, no dobra, no, no, no zobaczymy chaos. Nic nie może iść po myśli Oleksandra Usyka. To była, to był również komentarz Michaela, Michaela Huntera i komentatorów. Ale ja sobie nie wyobrażam, żeby nic nie szło po myśli Oleksandra Usyka. Nic. No bo jak? Jak może nic nie iść? Gość parę razy udowodnił, że kiedy jest największy stres, kiedy jest największa próba dla niego, no to on walczy lepiej. Jak Michael Jordan. Im większa stawka, tym lepiej gram. Albo robię rzeczy, które wydawało się, że już są, już są, już są niemożliwe. A będę miał cztery pasy. No i w tym momencie dyskusja dziennikarzy, którą wam też podrzucam, czy jeśli Daniel Dubois wygra tą walkę, to można go porównywać do Lennoxa Lewisa i czy już przeskoczył Anthony'ego, <clears throat> Anthony'ego Joshua.
No nie wiem, to jest interesujące pytanie, ponieważ nigdy nie było brytyjskiego mistrza świata z wszystkimi pasami. A czy by oznaczało to, że jest lepszy niż Joshua i można go tylko i, i nie, lepszy niż Joshua i Tyson Fury? To jest pytanie. Wyobraźmy sobie, że dzieje się tak, jak twierdzi Don Charles, bo Don Charles, który był również gościem podczas tego, tego spotkania medialnego dziennikarzy, powiedział, że to jest najgorszy możliwy czas dla trzydziestosiedmioletniego Oleksandra Usyka, żeby walczyć z Danielem Dubois, bo wszystko jest po stronie Dubois. Pewność siebie po wygranych z Hrgovićem i A J-em, z A J-em przez K O. Team, sposób, w jaki się prowadził przez ostatnie dwa lata Daniel Dubois, rewelacyjny. Poświęcał się tylko i wyłącznie treningu, treningowi, dlatego Daniel Charles, Daniel, Daniel, um, przepraszam, Don Charles, trener Daniela Dubois, twierdzi, że ta walka będzie wygrana i będzie wygrana przez nokaut. Jak to powiedział, zapamiętajcie, K O, duże K, duże O. Wszystko musiałoby pójść po stronie Daniela Dubois, żeby mieć te wszystkie cztery pasy i być rozważanym jako jeden z najlepszych pięściarzy, jeśli nie najlepszy pięściarz w historii brytyjskiego boksu. Zdaniem Dona Charlesa, jeśli tą walkę wygra, to już nikomu nic nie będzie musiał udowadniać. Hmm? No to nie do końca tak jest, no bo, bo jak wygrał pierwszy raz Usyk z, z Tysonem Fury, to też nie musiał niczego udowadniać i, i walczył jeszcze raz, no bo wiadomo, że kasa się zgadzała i wygrałem pierwszy raz, dlaczego nie spróbować wygrać po raz drugi? Tak to, tak to właśnie wyglądało. No dosyć ciekawa sprawa, jeśli chodzi o te, te komentarze, no i te stwierdzenia, bo tym chciałbym zamknąć, bo jest bardzo wiele rzeczy, które mówi się na temat mentalu. Na temat mentalu Daniela Dubois. Na temat mentalu Usyka się nie mówi, bo wszyscy wiedzą, że to jest w ogóle potwór. Natomiast wszyscy podkreślają, że to jest genialny moment mentalny, że on jest pewny siebie, super treningi wychodziły, miażdży wszystkich na treningach, powalił Joshua, że po prostu mentalnie jesteś, jest fenomenalnie przygotowany i ten mental Dubois może być decydującym, decydującym elementem wygrania z, z Usykiem. Ja tylko powiem jedną rzecz. Jeśli opierasz się tylko i wyłącznie na mentalu, to co się stanie, jak wychodzisz na, na ring taki super mentalnie nastawiony, mam go, wiem wszystko, co robić, po czym po pięciu rundach jest jeden cztery. Bo to są dwie strony. Albo się zbierasz w sobie i mówisz tak jak Usyk to robi, no nie, no nie wychodzi. W pierwszej walce z, z Furym to było widać, no nie wychodzi mi, łomocze mnie, no mu-, muszę pójść na całość. Albo mówisz, pierdź, nie olewam to. Nic mi się, nic mi się nie uda zrobić. To jest ten problem mentalu. Słuchajcie, raporcik nie za długi, patrzę, dwanaście minut, jedenaście sekundzik, czyli akurat tyle, zbiórka dla Was najważniejszych rzeczy. Co się dzieje, co się działo dzisiaj w Londynie, będziemy robić oczywiście każdego dnia, jak tylko będzie coś ciekawego. Trzymaneczko i na razie.